Tak, dzisiaj trzydziestego kwietnia. Prace trwają, ale trzeba kolację zjeść. Już pokazuję. Kolacja w plenerze. O to chodzi. Żyjąc tutaj. Tam ktoś łapie rybki. Spokój, cisza. A tu się robi tak. Tablet sobie gra. Tu powoli kuchnia się tworzy. Roboty, szafka tutaj zawiśnie. Ta co stoi tu. Takie szyny kupiłem. Zamontujemy, powiesimy. Także jest fajnie, robota idzie. No, jeszcze tu sanitariat słabo działa, ale siku można zrobić. Zaraz rozpalimy w kominku, bo się chłodno robi. Stopni jest czternaście teraz. No, całkiem spoko. No, także tak to zaczyna wyglądać. Dobra, idę do jajecznicy, bo się przyjarę. Ludzi mało. Pozdrawiam.